Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otwieramy ostatnie dwa produkty z kolekcji Panini Road to FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa. Są to, moi kochani, dwie duże puszki kolekcjonera niemieckie, po dwie limitki w środku, Forsberg i Wijnaldum, więc otwieramy, wyciągamy saszetki. Dzisiaj nie będzie żadnego pojedynku, tylko po prostu unboxing. Zaraz Wam pokażę jeszcze raz, jakie brakują mi numerki. Jest to oczywiście nadal ten nieszczęsny Rashford na rarce, plus te sześć dodatkowo numerków, które widzicie tutaj na karteczce. A więc otwieramy, wyciągamy saszetki. Dla przypomnienia Forsberg i Wijnaldum. Jedna i druga strona. Wyciągamy saszetki. Druga strona identycznie. Chyba że sobie zrobimy pojedynek właśnie na te puszki, gdzie wpadnie więcej kart Szwecji i Holandii, czy po jednej, czy po drugiej stronie. Myślę, że to jest najbardziej taki optymistyczny wariant dzisiejszego odcinka. Czyli tu i tu szukamy Szwecji oraz Holandii. Zaczynamy z lewą stroną i od razu wpada nam właśnie bazówka z Holandii, Berghuis i ze Szwecji również Kulusevski. Czyli mamy dwa punkty. Odwracamy Salcedo z Meksyku. Tu mamy De Ligta z Holandii, czyli mamy trzeci punkcik. No i jeszcze Mandi, fans favorite Algieria. Czyli z moich braków nie wpadło nic, ale za to aż trzy karty do tego tutaj pojedynku. Delaney, Dania. I teraz bazówki Austria, Urugwaj, jest Holandia, więc mamy też pierwszy punkt. Do tego Dania, Chile, Hiszpania i Włochy. Więc jeden do trzech na razie na ten moment. Tutaj mamy Meksyk, jest Szwecja, Isak, czwarty punkcik. Hiszpania, Katar. I teraz odwracamy. Jest Rybus na fansie. Do tego Austria, Hiszpania. Mamy Van Dijk'a, piąty punkt. I tu jeszcze Dania. No, czyli ta lewa strona tutaj konkretnie z trafieniami.
Guardado to jest Meksyk, fans favorite. Kulusevski jest punkcik drugi dla prawej strony tutaj. I bazówki Francja, Szwajcaria, Włochy, jest Holandia. Mamy De Jonga i do tego jeszcze Belgia oraz Algieria. Więc na ten moment mamy pięć do trzech. I już się to zmienia, bo jest szósta karta Olson, sześć do trzech. Szwajcaria, Francja. Tutaj mamy Power Trio Francja, Game Changer Hazard Belgia i bazówki Urugwaj, Algieria i Kolumbia. No niestety nie ma żadnego mojego nowego braku. Isla, fans favorite Chile, Betancur Urugwaj, Magician i bazówki Dania, Francja, Szwajcaria, Włochy i jest De Jong, Luuk de Jong, Holandia, czwarty punkt i Algieria. Wracamy na lewą stronę i jest Brazylia, Francja, Meksyk. Tu jest Busquets, Hiszpania, trzysta dwadzieścia siedem, jego akurat mam. I Shaqiri Magician, Szwajcaria, też go już mam. Spoglądam tam na bok na karteczkę. Katar, Argentyna i Algieria. Czyli mamy sześć do czterech w pojedynku. Pogba to jest Francja. Ponownie Francja, Włochy, Belgia, Niemcy, Szwajcaria, Argentyna i Polska. Ile zostało saszetek? Po trzy sztuki z każdej strony. No i tu mamy tylko jedną specjalną, jest to Carvalho z Portugalii. I na bazówkach mamy Polskę, Portugalia, Urugwaj, Argentyna, Francja, Meksyk i Urugwaj. Polska na karcie Power Trio. Tutaj mamy Gabriela Jesusa, Game Changer, Brazylia i jest Olsen, Szwecja, piąty punkt, sześć do pięciu już tylko. Meksyk, Belgia, dwa razy Niemcy i Brazylia. Power Trio Meksyk, Game Changer Martinez, Argentyna. I teraz tutaj bazówki Algieria, Portugalia, jest Holandia, czyli siódmy punkt, Depay. I na bazówkach dwa razy Niemcy i Brazylia, czyli taki sam zestaw jak wcześniej po drugiej stronie był.
Mamy Pickforda, fans favorite, i jest Goal Machine dwieście sześćdziesiąt jeden. Akurat jego mam, dwieście sześćdziesiąt brakuje, ale jest punkcik. Depay na karcie Goal Machine. Kolumbia i Szwecja, Claesson, czyli siedem do siedmiu z tego co dobrze kojarzę. Meksyk, Francja, Meksyk i Urugwaj. No i ostatnie sztuki nam zostały po obu stronach. Mamy Szwajcarię, Argentynę, Polska. Tu jest Neuer, Niemcy, Fansik, Boudiaf, Magician z Kataru. Jego też już mamy. I co jeszcze? Austria, Brazylia i Hiszpania. No czyli tutaj kończymy z tego co dobrze policzyłem siedmioma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem kart po tej stronie. No i tu otwieramy ostatnią saszetkę. I mamy Kołkiego z Kataru, Giroud, Francja, Goal Machine, Belgia, Kolumbia, Urugwaj. Jest Holandia, mamy Hatubera, więc zaraz zobaczymy, czy to jest ósmy punkt. Argentyna i Polska. Ok, sprawdzamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak jest. siedem, a tutaj osiem, więc wygrywa puszka po prawej stronie. No niestety, moi kochani, tyle różnych mieliśmy kart i niestety nie wpadła żadna brakująca do mojej kolekcji. Więc tak jak mówię, no trzeba będzie się już teraz e, niestety wymieniać, postarać się z kimś e, dogadać i zakończyć tą edycję, bo brakuje tylko siedem kart. Tak więc, moi kochani, to wszystko z mojej strony dzisiaj na odcinku. Jeżeli się podoba, łapki w górę. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!